Podczas warszawskiego Forum Liderów Banków Spółdzielczych rozmawiamy z panem Mariuszem Hildebrandem, prezesem zarządu Biura Informacji Gospodarczej InfoMonitor S A. Dzień dobry, panie prezesie.
Dzień dobry, witam.
Przewrotne, bo z pozoru tylko oczywiste pytanie o waszą obecność na tym kongresie, a w podtekście jak układają się relacje ze środowiskiem banków spółdzielczych, na ile wykorzystują rezerwy, potencjał tkwiące w informacji gospodarczej.
No tu należy wskazać, że banki spółdzielcze bardzo dobrze wykorzystują ten potencjał i tą rezerwę. Trochę przewrotne pytanie faktycznie, ale praktycznie to, to co dostarczamy, to informacja gospodarcza, która bardzo znacząco wspiera proces oceny ryzyka klienta, dlatego że klient psuje się najszybciej na rynku pozabankowym. Najszybciej nie płaci opłat za mieszkanie, najszybciej nie płaci opłat za telefon i bank, korzystając poprzez Biuro Informacji Kredytowej z danych Biura Informacji Gospodarczej InfoMonitor, trafia w sedno. To znaczy, jeśli klient już gdzieś zepsuł się, już gdzieś nie płaci swoich zobowiązań, no to wiedza jest w banku, że z tym klientem należy postępować w sposób taki bezpieczny.
Na ile, na ile ta wiedza o kliencie weryfikuje dotychczasowy stan, dotychczasowe poglądy, jakie bankowcy mieli o swoich klientach, ponieważ pokutował pogląd, że klient banku spółdzielczego operuje tylko z tym bankiem. Tymczasem okazuje się, że niekoniecznie.
No tutaj na podstawie badań, które były prowadzone i w kontekście w bazie Biura Informacji Kredytowej, w bazie Biura Informacji Gospodarczej InfoMonitor, widać, że tak naprawdę klienci banków spółdzielczych są bardzo aktywni na rynku, więc sprawdzenie ich weryfikacji stanu bieżącego zobowiązania, zarówno w bazach bankowych, jak i w bazach pozabankowych, takich jak BIG InfoMonitor, jest bardzo cenne z punktu widzenia ceny prawidłowej ceny ryzyka tego klienta i funkcjonowania banku. Tak naprawdę im bardziej bezpieczny jest klient, tym bardziej bezpieczny jest bank.
Bezpieczny jest bank, ale powiedzmy w kontekście tego ryzyka, że przecież państwo dostarczacie nie tylko tego, co byśmy nazwali informacją negatywną, że ta informacja gospodarcza może także służyć budowie zaufania w relacji bank-klient.
Pozytywnej, tak. Oczywiście tutaj bardzo istotnym elementem jest, który warto podkreślić, jest taka pozytywna informacja o kliencie. Ten rynek zaczyna istnieć, do tej pory faktycznie istniała informacja negatywna, więc wszyscy posługiwali się takim elementem jak gdyby odsiewania złego klienta, pewnym stereotypem, tak, odsiewania złego klienta.
Pewnym stereotypem nawet.
Teraz zmieniamy ten profil spojrzenia, widzimy, że tak naprawdę firmy chcą promować swoich wiarygodnych klientów, banki też oczekują jak najwięcej wiedzy na temat pozytywnego klienta, na temat takiej firmy wiarygodnej finansowo. Chodzi o to, żeby jak najwięcej zwiększać proces wiarygodności, firm jak najbardziej tak naprawdę pokazywać, że z tymi firmami warto pracować. I tu warto wskazać, że banki spółdzielcze są takim bardzo dobrym elementem rynku lokalnego, a więc tak naprawdę wszyscy pracujemy ze sobą, a banki są tak naprawdę najbliżej klienta, jeśli chodzi o banki spółdzielcze, najbliżej swoich klientów, jeśli chodzi o przedsiębiorców małych i średnich.
I to jest jakby bardzo dobry kierunek weryfikacji tego klienta i sprawdzenia, i przede wszystkim pozytywnej jego weryfikacji.
I rozumiem, że to jest także kierunek rozwoju tego rynku, ale podstawowe pytanie, które stawiają bankowcy, to nie jest tylko efekt tego narzędzia, jakim jest informacja, tylko pytanie o koszty.
No tutaj oczywiście podstawowa, podstawowa sprawa, jeśli chodzi o pytanie o koszty, czy sam efekt. Efekt jest bardzo dobry, dlatego że w milionach informacji tych udostępniamy co, co, co rocznie tak naprawdę rynek bankowy, ale przede wszystkim budowanie bezpieczeństwa banku i to, że zapytamy się o tego klienta, może uchronić bank przed stratami wielotysięcznymi czy wielomilionowymi, tak naprawdę jeśli chodzi o zły kontrakt czy nietrafiony kontrakt z tym klientem.
Czyli działacie nie tylko w interesie banku, ale także jego klientów.
Tak, oczywiście, bo to jeśli działamy nie tylko w interesie banku, ale prowadzimy takie działanie, żeby klient banku był bezpieczniejszy, żeby miał mniejsze ryzyko ze sobą związane i przenosił to ryzyko na bank, czyli mniejsze ryzyko na bank przenoszone było, to bank ma lepszy produkt, lepszego klienta, mniejsze koszty całej transakcji i lepszy wynik na tym wszystkim.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję serdecznie.